Hello i dzisiaj Wam pokażę mój top 10 gier w Robloxie, które najczęściej gram i które tak prawie nigdy. I powiem tak, to, co teraz zobaczycie na ekranie, to niektóre gry się pozmieniały w moim topie. <laughs> Pierwsza gra to Kolorowa Ucieczka, Festiwal Światła. Zbierasz monetki na jajko ze zwierzakiem, masz zielone pole, musisz na nim stać, kiedy jest czerwone pole. Niebieski musisz zebrać, bo tam są monetki, a czerwony musisz unikać. Gra, moim zdaniem, 10 na 10. Fakt. Możesz włączyć AFK i nie będziesz brał udziału w rundzie. Druga gra, 99 nocy w lesie. Znana dla każdego gra. Musisz uratować jelenia. No, była taka aktualizacja, ale już jej nie ma, okej. Zbierasz diamenty, kupujesz skalę, robisz achievementy, rozwijasz ognisko, ratujesz dzieci, unikasz potworów i musisz przeżyć jak najwięcej dni. 12 na 10. Fakty nie. Trzecie, Dandy's World. Zbierasz na różne postacie, przechodzisz piętra, unikasz twistedów, znajdź machinę i ją zrób. 11 na 10, raczej nie ma faktu. Czwarta gra. Animal Training W3. Zbierasz na różne zwierzęta, ścigasz się z innymi, możesz kupić jajka i w nich trafić na zwierzątka. 9 na 10, bo masz 2 minuty. X D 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 D. Fakt. Masz królika lub żółwia albo pandę. Królik i żółw są najmocniejsi, a raczej twoje najmocniejsze zwierzę jest to królik lub żółw, a pandę możesz zdobyć z kalendarza. Piąte. Steal a Brainrot. Znana gra. Ukradasz brainroty innym, zbierasz pieniądze na rebirfa i bronisz swoją bazę, aby nikt ci nic nie ukradł.
Noobini Pizzanini.
10 na 10.
Gangster Footera.
Fakt. Jakby ode mnie, a raczej minus. Wiem, że trzeba ukraść brainrota, ale wolę tego nie robić. A, i jeszcze ja mam na ekranie Noobini Pizzanini, bo gram na komputerze, a tak to ogólnie mam mocne brainroty. Szósta gra, Duels, mordercy kontra szeryfowie. Grasz z jedną lub więcej osób, masz pistolet i nóż, atakujesz przeciwnika. Gracie do 5 punktów. 10 na 10. Fakt. Chyba fakt. Możesz kupić animację chyba za Robuxy.
Siódma gra. Klasyczne wojny Doomspire. Musisz zniszczyć wieżę przeciwnika, ale musisz pilnować swojej wieży. 7 na 10. Aż tak jej nie lubię, ale jest całkiem git. Faktu nie ma. Ósme. Grow a Garden. Kupujesz różne nasiona, później je sprzedajesz i zarabiasz pieniążki. 8 na 10. Fakt. Możesz zrobić drugi ogród, aby mieć więcej nasion. Ogólnie to chciałam wam pokazać, ale tak się stało, że tego nie miałam. Nie wiem dlaczego. Dziewiąta gra. Tower of Hell. Przechodzisz to tower, który jest łatwy, ciężki. Jak zawsze dla mnie musi być ciężki. 9 na 10. Faktu raczej nie ma. I dziesiąta gra.
Subject will now be given a moment to say their final words.
Kara śmierci. Wylosuję na przykład ciebie i kara wybuchowa. Wtedy wybuchasz i tak dalej. 4 na 10. Za bardzo jej nie lubię, ale nawet może być. Fakt. Jak wybieram cię, to i tak raczej umrzesz. He, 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 he. A na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że ten top wam się podobał. Pa!